Non stop musiałam być przy niej, wtedy musiałam pracować nocami. Do tego nagraj, do tego nagraj. I miałam wrażenie, że odbijam się od ściany.
A jak radzisz sobie z klientami, które mówią, że w cukierni na rogu jest taniej?
O rany, to było strasznie ciężkie. Ja... Moją największą cukierniczą wpadką było to, ja jak myślę o tym, to nadal mam ciarki, a to było dwa lata temu. A ja, słuchajcie, usiadłam i zaczęłam płakać tak, tak wszystkie emocje ze mnie zeszły. Ja nie mogłam się totalnie uspokoić przez cały kolejny dzień. To było, to było właśnie takie najgorsze do, doświadczenie w całej mojej tortowej karierze. Mam nadzieję, że się nigdy nie powtórzy.
Nazywam się Lilia Kirylenko i jestem współwłaścicielką sklepu internetowego dla cukierników Tortino kropka p l. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z Klaudią Czarnecką, cukierniczką, znaną przez wielu z Was bardziej jako autorkę blogu Ale Pycha.
<laughs> Dzień dobry.
Cześć Klaudia, miło u Ciebie gościć.
No to mi jest bardzo miło, że do mnie przyjechałaś.
Zaczniemy ten wywiad z krótkich odpowiedzi.
<laughs> Dobrze.
To będą krótkie pytania i szybkie odpowiedzi, więc dla rozgrzewki.
Dobra.
Makaroniki czy tort?
Makaroniki.
Komunie czy wesela?
Wesela.
Krem pistacjowy czy słony karmel?
Słony karmel.
Tort, z którego jesteś najbardziej dumna?
E, to na pewno tort weselny. Pamiętam mój pierwszy czteropiętrowy tort weselny.
Czteropiętrowy!
Pierwszy, pierwszy czteropiętrowy.
Masz zdjęcie?
Tak, tak.
To tu damy teraz to zdjęcie.
<laughs>
Czteropiętrowy, nie wyobrażam, chyba miałaś stresu przy tym.
Bardzo, bardzo miałam stres. Jeszcze te trzypiętrowe jak robiłam, to tak częściej i jakoś tak oswoiłam się, ale mimo że te czwarte piętro dokładałam, było bardzo małe, to jednak to był ogromny stres.
Ja ogólnie jak patrzę, jak ty zbierasz te torty i po prostu samej mi robi się, wiesz, oddychać się boję po prostu, żeby tam nie zjeść.
<laughs> Ja czekam, aż wiesz, palec wsadzę któregoś razu, bo myślę, że kiedyś to się wydarzy.
To ile za kilogram tortu?
<laughs> pięć złotych. <laughs> Tanioszka.
No to takie śmieszki bardziej rozumiemy, że cukiernicy nie sprzedają na kilogramy, tylko na porcje.
No już się odchodzi od tych sprzedaży na kilogramy jednak.
No.
Teraz nie da się tak tego wyliczyć.
Pomimo że wielu z obserwatorów zna Ciebie i tak bardzo dobrze, to czy możesz troszeczkę więcej opowiedzieć o sobie? Jak dawno jesteś w cukiernictwie? Jak w ogóle przyszłaś w tę branżę?
Trzy lata temu założyłam Ale Pycha. Ja od zawsze chciałam mieć coś swojego, od zawsze chciałam działać na, na swoje konto. Zawsze też lubiłam piec, więc jak byłam na urlopie macierzyńskim, stwierdziłam, że to jest idealny czas, żeby spróbować swoich sił w cukiernictwie. No i tak to się wszystko zaczęło.
Mhm, właśnie u Ciebie to wszystko zaczęło się od macierzyństwa.
Od macierzyństwa.
Więc, więc powiedz w takim razie, na ile trudno było łączyć macierzyństwo i z własną działalnością?
<laughs>
Jak radziłaś sobie właśnie z czasem?
Na początku wcale nie było trudno. Ja założyłam Ale Pycha, jak moja córka miała siedem miesięcy, więc była jeszcze malutkim bobasem. Na początku nie było trudno, bo ona przede wszystkim wcześniej chodziła spać.
W dzień miała drzemki, w tym czasie ja mogłam pracować.
Mhm.
Później pojawiły się schody w momencie, w którym poszła do przedszkola. Ja myślałam, że będzie dużo łatwiej, bo pójdzie do przedszkola, będę miała więcej czasu. Jednak e, odkąd poszła do przedszkola, no to zaczęły się pierwsze choroby i ten pierwszy rok był najgorszy.
Mm.
I również w branży mojej, e, dla mnie ten pierwszy rok, e, jeśli chodzi o pracę, był też najgorszy ze względu na to, że mam wrażenie, że ona była non-stop chora, non-stop musiałam być przy niej, wtedy musiałam pracować nocami i to był taki najcięższy okres.
Mhm. Mhm.
Teraz już troszeczkę choroby się uspokoiły, póki co jest ok i znowu jest łatwiej. Także są takie lepsze i gorsze momenty.
Ogólnie potwierdzam, bo ja też jak, jak synek miał jeszcze tam do jednego roku, to było w ogóle bardzo łatwo <laughs> łączyć.
<laughs> Tak.
Zwłaszcza, że pracowałam z domu, synek sobie śpi, ja sobie pracuję, a teraz jak już on chodzi i już po prostu do, w domu czasami taki burdel się <laughs> robi, bo ja pracuję i nie zwracam uwagi, on po prostu wszystko wywraca i dokładnie rozumiem.
Ale czasem jest to warte, żeby mieć te dziesięć minut spokoju, no nie?
No tak, ja już myślę, dobra. Wrócimy do tych początków, bo widziałam na Instagramie, wrzucałaś taką, takie wideo, gdzie pokazywałaś, jak zaczynałaś swoją przygodę z makaronikami, jak wiele u ciebie tam nie wychodziło ich i ty po prostu sprzedawałaś w cenie po prostu składników, nie?
<laughs> Produktów, tak, tak. Makaroniki były najcięższą pozycją z mojej oferty, ale strasznie uparłam się, że chcę i nauczyć się je robić, chcę dopracować je do perfekcji. I w sumie tak prawie dwa lata z nimi walczyłam, to było bardzo długo. Nieudane makaroniki, te boksy z nieudanymi makaronikami pojawiły się trochę później, w momencie, w którym moja rodzina już miała dość jedzenia tych nieudanych i krzywych korpusów. I już mówili do mnie: Klaudia, tylko nie makaroniki, bo już nie chcemy. Mi szkoda było tego wyrzucać, więc stwierdziłam, że przełożę je najlepszymi kremami i zrobię boksy z nieudanymi, krzywymi, popękanymi makaronikami.
Mhm.
Wrzucę w, cen-, w cenie produktów, składników, które zużyłam, ze względu na to, że raz pozbyłam się tych makaroników e, i odzyskałam choć część pieniędzy na na przykład mąkę migdałową, która jest bardzo droga, żebym mogła dalej po prostu ćwiczyć robienie makaroników.
No tak.
E, później zrobiłam drugą akcję, też nieudane makaroniki, póki co wychodzą, także mam nadzieję, że już trzeciej akcji nie będzie, ale nigdy nie mów nigdy.
Mhm. Robiłaś jakieś e, szkolenie cukiernicze?
Nie wszystkiego uczyłam się sama. Wykupiłam kilka szkoleń online, kilka e-booków. Ja głównie uczyłam się z internetu, z, z YouTube'a, z Instagrama, z TikToka.
Mhm.
Obserwowałam inne tortujące osoby i na podstawie tego też się uczyłam.
Mhm, czyli to taka bardziej praktyczna twoja wiedza i twoje doświadczenie i te godziny przerobione przy tych makaronikach.
Tak. I przy makaronikach, i przy tortach. Ja na początku bardzo dużo tortów robiłam dla siebie, dla rodziny. Tak, co niedzielę u mnie było do kawy, był tort.
Mhm.
Tylko ze względu na to, żeby dopracować smaki i żeby nauczyć się przede wszystkim wyćwiczyć na przykład tynkowanie.
Prowadzisz też blog na TikToku, masz sporo obserwujących i zauważyłam, że często ci zarzucają Dlaczego nie udostępniasz przepisów? <laughs> Myślę, że to fajna możliwość dać odpowiedź na to pytanie.
Na początku ja w ogóle nie chciałam zakładać TikToka.
Mhm.
Ja stwierdziłam, że ja w ogóle nie będę miała TikToka, jednak mam młodsze rodzeństwo, które bardziej zna się na tych dzisiejszych internetowych trendach.
Mhm.
I oni cały czas mówili mi TikTok, TikTok, załóż TikToka, a ja tak bardzo tego nie chciałam, no ale w końcu dałam się namówić, stwierdziłam, że to jest e, fajna droga i zaczęłam nagrywać filmy, zaczęłam wrzucać na TikToka.
Mhm.
Moje rodzeństwo wysyłało mi trendującą muzykę i filmy i pisali do mnie, do tego nagraj, do tego nagraj. I ja na początku tak robiłam i naprawdę bardzo fajnie poszło.
Mhm.
Myślę, że dzięki temu też było mi łatwiej na samym początku rozkręcić konto na TikToku. No jeśli chodzi o przepisy, no to cały czas te zarzuty są, cały czas.
Mhm.
Jednak ja uważam, że dawanie przepisów nigdy nie było w planach dla mnie, nigdy nie było w planach dawanie tych prze- przepisów ludziom. Ja naprawdę spędziłam setki godzin, żeby wszystko dobrze dopracować i nie wyobrażam sobie oddać ich od tak.
Jak uważasz, czy w dzisiejszych czasach konto w mediach społecznościowych to jest niezbędne dla cukiernika, żeby rozwijać swoją markę osobistą, żeby oferować swoje produkty, czy raczej jeszcze można być po prostu nieobecnym w internecie?
Mhm.
<laughs>
Nie, jeśli nie masz konta w social mediach, to ciebie nie ma. W dzisiejszych czasach wszystko dzieje się w internecie i nawet jeśli prowadzisz lokalny biznes, tak jak my torciary prowadzimy, no i torciarze prowadzimy lokalne biznesy, konto na mediach społecznościowych musi być.
Mhm.
Moim zdaniem w dzisiejszych czasach to jest obowiązek.
Mhm. A ogólnie twoje konto na TikToku to tak bardziej szybko rosło, czy tak to powoli było? Czy miałaś taki okres, że ty działasz, działasz i nie, nie widzisz rezultatów?
Mhm.
Czy miałaś ten okres?
Tak, <laughs> miałam. Pierwszy rok to miałam wrażenie, że odbijam się od ściany. Pierwszy rok, pamiętam, zebrałam około pięć sześć tysięcy obserwujących i już momentami to już też byłam taka zdenerwowana tym wszystkim, bo non stop wrzucałam filmy, a to w ogóle nie szło.
Mhm.
Jednak no, to do wszystkiego potrzeba czasu. Zauważyłam, że jak minął ten rok, tak mniej więcej, to powoli, powoli i zaczęło się rozkręcać i, i, i po, później już fajnie, fajnie szło.
Mhm. Czyli nie trzeba poddawać się.
Nie poddawać się, przede wszystkim nie poddawać się.
<laughs>
Algorytmy też muszą się nauczyć tego, że my jesteśmy w tym internecie i że zaczynamy nagrywać, tym bardziej jak się zaczyna od zera, to jednak trzeba pokazać się i no ciężej jest oczywiście, ale powolutku i nie poddawać się.
Mhm. No właśnie z tymi algorytmami, bo pomimo, że algorytmy po- muszą rozpoznać, że w ogóle istniejesz, tak oni jeszcze muszą zrozumieć, co chcesz, <laughs> co pokazujesz, co, co jest właśnie w twoich filmikach, czy opowiadasz o kotkach, czy o cukierkach, czy o co chodzi.
Mhm. Tak. <laughs> Dokładnie, żeby znaleźć tą dobrą grupę docelową.
Ogólnie. No właśnie. Zebrałaś siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej, sprzedając przepis <laughs> na tartę, tak?
<laughs> Na Snickersa.
To na tartę Snickers.
Na tartę Snickers, tak.
To jest po prostu niewyobrażalne. Patrzyłam na to wszystko, jak tam jeszcze zaczynało się trzydzieści tysięcy, ja myślę, o Boże, o Boże.
Ja też tak myślałam.
No, ale w końcu skończyło się to siedemdziesiąt pięć tysięcy i ja mam tylko takie jedno pytanie, jak w ogóle wysłałaś te przepisy, te maile? Ja...
O rany, to było strasznie ciężkie. Ja te pierwsze, pierwszy tak naprawdę tydzień, bo cała akcja trwała chyba dwanaście dni czy jedenaście.
Mhm.
Te pierwsze siedem dni to ja miałam wrażenie, że ja non-stop siedzę w telefonie. Do tego stopnia, że na przykład jak szłam wieczorem do łazienki umyć się, to jeszcze, jeszcze dziesięć minut, jeszcze kilka przepisów wyślę. Wieczorami, podczas posiłków siedziałam i non-stop wysyłałam te przepisy. No było ciężko.
No, no bo właśnie może ktoś nie, nie zna, jak to funkcjonowało, to było na tej zasadzie, że trzeba było wpłacić minimum trzydzieści złotych na skarbonkę WOŚP i Klaudia wysyłała za tą, za tę płatę swój przepis na, na Snickers.
<laughs> Tak. Tak, swój przepis na tartę Snickers. Całą tą taką logistyczną część utrudniało też to, że na przykład ktoś miał problemy z wysłaniem zdjęcia albo na przykład nie mógł zrobić, bo ja potrzebowałam potwierdzenie przelewu, żeby wiedzieć, że te pieniądze na pewno poszły na WOŚP.
Mhm. Mhm.
I na przykład były często, albo na przykład ktoś do mnie pisał, wiadomości nie dochodziły i czasem musiałam z jedną osobą kilka razy wymienić kilka wiadomości, żeby faktycznie ten przepis dostała i myślę, że to było najgorsze utrudnienie, bo to po prostu bardzo dużo czasu zajmowało.
No, to po prostu jest mega.
<laughs>
Ja się tylko wysłałam o, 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 ogień, ogień, jesteś mega, jesteś niesamowita.
Ja, ja też, <laughs> ja widziałam, widziałam. <laughs> To bardzo miłe.
No.
No ja też byłam w szoku. Ja naprawdę myślałam, ja chciałam zebrać dziesięć tysięcy, a jak te siedemdziesiąt pięć tysięcy wybiło, to kompletnie to do mnie nie docierało, naprawdę.
Mhm. Słyszałam, że pracujesz teraz nad własnym e-bookiem cukierniczym.
Tak.
Kiedy możemy jego spodziewać się i o czym on będzie?
To będzie e-book cukierniczy o tortach. Planuję tam przepisy na trzy torty, totalnie różne. Będą tam przepisy na trzy różne biszkopty, na kilka kremów, kilka żelek, na trzy różne chrupki, także totalnie coś innego.
Mhm.
Dlatego tak długo z tym wszystkim schodzi, bo ja staram się dopracować te przepisy do perfekcji. Mam nadzieję, że już w kwietniu e-book ujrzy światło dzienne. Też bardzo długo e, czasu zajmuje to, bo będę miała również e, tutaj sesję z fotografem, żeby wszystko naprawdę było fajnie.
Mhm.
Jestem już umówiona z grafikiem komputerowym, który, e, który mi złoży tego e-booka, bo po właśnie akcji wośpowej na tartę Snickers e, ja stwierdziłam, że nie dam rady tego zrobić <laughs> sama, że po prostu to nie jest na moje nerwy spisanie tych wszystkich przepisów, żeby to ładnie złożyć, żeby to ładnie wyglądało. Także teraz deleguję tą pracę innym osobom, które się na tym znają Ale mam nadzieję, że w kwietniu już będziemy mogli przeczytać e-book.
Fajnie, kiedy umiesz delegować, bo ja właśnie przy firmie mam trochę problem z tym, bo zawsze uważam, że nikt lepiej mnie tego nie zrobi, ale to taka fajna umiejętność i trzeba przyznać się, że, <laughs> że nie potrafisz wszystko robić najlepszym sposobem, trzeba po prostu znaleźć odpowiednią osobę, która potrafi zrobić lepiej ciebie tą grafikę albo te zdjęcie, nie?
<laughs> Dokładnie. Tak, człowiek też myśli, że zrobi sam, bo będzie taniej, na przykład sama napiszę tego e-booka, bo to będzie taniej, ale prawda jest taka, że tyle czasu spędzę nad pisaniem tego e-booka i tyle nerw stracę, że lepiej jest zapłacić komuś ze spokojną głową i ktoś to naprawdę zrobi dużo, dużo lepiej niż jesteśmy w stanie zrobić my.
Mhm. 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 No i jeszcze pytanie doceniania naszego własnego czasu, bo jak ktoś pracuje w tym, to po, <laughs> zrobi to w, nie wiem, w dziesięć godzin, a ty będziesz siedzieć nad tym nie wiadomo ile, bo musisz jeszcze zapoznać się z narzędziami, w ogóle wytyczne wyczytać.
Dokładnie. Tak, <laughs> zmieniać wszystko dziesięć razy, zobaczyć, jak będzie wyglądało lepiej.
No, tak. Jaka była twoja największa cukiernicza wpadka i jak z tego wybrnęłaś?
Moją największą cukierniczą wpadką było to, że zapomniałam o bardzo dużym zamówieniu. Ja jak myślę o tym, to nadal mam ciarki, a to było dwa lata temu. Klient napisał do mnie w piątek o godzinie dwudziestej es em es-a, czy jutro rano może być po odbiór zamówienia. I ja wtedy miałam takie, jakiego zamówienia, o co chodzi, ja nie wiem, kto to jest. Ale zaczęłam lecieć te wiadomości wyżej i okazało się, że faktycznie ktoś zamówił. Mało tego, ja wzięłam zaliczkę za ten tort, bo tam był tort piętrowy i kilka ciast. Ja wzięłam zaliczkę, wszystko i yy, wszystko było dobrze, tylko nie wpisałam tego do kalendarza. Najgorsze w tym wszystkim jeszcze było to, że ja w domu nie miałam ani grama mąki, masła, śmietany, nic, a była godzina dwudziesta. Ja byłam sama w domu z córką, bo mąż był w pracy. Zadzwoniłam do mamy, żeby przyjechała. Pierwszy pojechałam do sklepu, kupiłam wszystkie rzeczy, wróciłam do domu, uśpiłam małą i o dwudziestej drugiej zaczęłam pracować. E, także finalnie o godzinie szóstej rano zamówienie było gotowe, a ja, słuchajcie, usiadłam i zaczęłam płakać tak, tak wszystkie emocje ze mnie zeszły. Ja nie mogłam się totalnie uspokoić przez cały kolejny dzień.
O Boże.
Rano córka oczywiście wstała, była gotowa do zabawy. Ja nic nie spałam e, przez te czterdzieści osiem godzin, ale wszystko wy, wybrnęłam. Klient nie dowiedział się, że to o jego zapo- zamówieniu zapomniałam, bo nie dałam tego po sobie poznać. Także do tej pory nikt nie wie, o kto, o kim, o jakim zamówieniu zapomniałam.
Mhm. Ale to po prostu, co opowiadasz, to bym nie chciała <laughs> okazać się na twoim miejscu.
To było, to było bardzo stresujące, to było, to było właśnie takie najgorsze do, doświadczenie w całej mojej tortowej karierze. Mam nadzieję, że się nigdy nie powtórzy.
No a ogólnie teraz jak stosujesz jakoś to bardziej organizowane, masz po tym, jakie wnioski zrobiłaś, czy raczej...
Wnioski przede wszystkim mam takie, że jeżeli jestem poza domem i nie mam przy sobie albo nie mam przy sobie kalendarza, to nawet nie odczytuję wiadomości od klientów.
Mhm.
Wolę, żeby klient poczekał sobie na przykład dobę za odpowiedzią, niż żebym miała odczytać i na przykład zapomnieć wpisać w kalendarzu.
Mhm.
I mam teraz drugi kalendarz w telefonie i to bardzo często też koryguję ze, ze sobą, żeby na pewno wszystko dobrze grało.
Mhm. Mhm. To właśnie pytanie do tego, że wydaje się nam, że wszystko potrafimy trzymać w głowie, a to nie zapomnę o tym, a później...
Też tak myślałam, też tak myślałam, bo to było bardzo duże zamówienie.
Mhm.
Ja wtedy też byłam tak na początku swojej drogi, też takich dużych zamówień nie miałam. Ja bardzo cieszyłam się, jak ten klient zamówił, klientowi wszystko pasowało, cena, wpłacił mi zaliczkę, więc byłam pewna, że to zamówienie dojdzie do skutku i byłam pewna, że będę o nim pamiętać, a zapomniałam.
Mhm. Mhm.
Jak do tej pory o tym myślę, to mam w sobie takie emocje.
A to ostatnio gdzieś też widziałam, że czy ty wrzucałaś, czy to zrobiłaś tort i miał, i był <laughs> na, na inny dzień.
Tak. Zrobiłam tort miesiąc za szybko. <laughs> Miesiąc za szybko zrobiłam tort, ale y, wrzuciłam ogłoszenie właśnie na, na Instagram, że sprzedam na ćwiartki i fajnie, bo y, ktoś kupił y, ten, ten, ten tort i chociaż za składniki mi się zwróciło, także wyszłam na zero. To jest bardzo dobra informacja.
A co najbardziej cię stresuje w byciu torciarą?
W byciu torciarą najbardziej stresuje mnie to, czy klientowi się spodoba na przykład tort. Zawsze wszystko dobrze dogaduję z klientem, bardzo szczegółowo. Jednak ta nutka stresu zawsze jest. Stresują mnie realizacje ślubne przede wszystkim, żeby wszystko dojechało w całości, przede wszystkim tort, żeby się nic nie przewróciło, żeby się nic nie zepsuło i żeby naprawdę w dniu wesela para młoda otrzymała swój wymarzony tort. No, to mnie najbardziej stresuje.
No tak, to jest odpowiedzialność ta, nie jedna.
<laughs> Odpowiedzialność, tak. Nie wyobrażam sobie, że na przykład coś by mogło pójść nie tak i finalnie klient zostaje bez tortu.
A jak radzisz sobie z klientami, które mówią, że w cukierni na rogu jest taniej?
<laughs> Na początku swojej drogi starałam się tłumaczyć klientom, skąd wynika taka cena. Jednak po, po krótkim czasie dość zorientowałam się, że takie tłumaczenie jest totalnie bez sensu, bo to nie jest mój docelowy klient i bez sensu jest tłumaczyć.
Mhm.
Ja też troszeczkę nie rozumiem takich komentarzy, bo mnie na przykład też nie stać jest na Porsche, <laughs> ale nie idę do salonu samochodowego i nie mówię pracownikom, że macie za drogo, bo mnie na ten samochód jest nie stać. Teraz e, zupełnie tego nie tłumaczę, po prostu odpisuję klientom, że cena jest adekwatna do jakości.
Właśnie rozmawiałam z klientami i u wielu wynika ten problem, że klienci mówią, że a, to jest drogo. I ogólnie doszliśmy do wniosku, że może warto szkolić w takim przypadku klientów, żeby oni rozumieli, że w cukierni jednak ta jakość no, no, odbiega się <laughs> od tej. Czyli uważasz, że to nie ma sensu, że ten, kto, kto przychodzi do Cukierni to po prostu szuka ceny dobre, jak to przychodzi do torciary.
<laughs> Mhm. Tak uważam. Jeśli ktoś na przykład komentuje, że, że jest za drogo, to nie chodzi mu o to, żeby produkt był najwyższej jakości, tylko chodzi mu o to, żeby było tanio. To też nie jest złe. Oczywiście nie każdego musi być stać na jakiś tort naprawdę najwyższej jakości. Na rynku mamy różne, różny przedział cenowy właśnie tortów i każdy znajdzie coś dla, dla siebie. Jednak takie komentowanie, no ja, ja bym nie skomentowała komuś, że nie kupię, bo jest zbyt drogo. Podziękowałabym i szukałabym czegoś w swoim budżecie.
Jak ogólnie wyceniasz cenę swego tortu albo ogólnie deseru? Bo teraz też jak rozmawiałam z cukiernikami, mówią, że na rynku niektórzy cukiernicy jednak zaniżają cenę i jakby mają takie wrażenie, że niby źle wyceniają <laughs> swoją pracę, czyli nie wliczają tam pracę, a sprzedają torty w cenie tych składników tylko.
Hmm. Też mam czasem takie wrażenie, czasem jak słyszę ceny osób innych, które robią, mam wrażenie, że ktoś na torcie zarabia dwadzieścia złotych. Osobiście mi by się nie chciało robić. Ja jakbym miała na torcie zrobić na przykład dwadzieścia złotych, mi by się nie chciało, ale, na przy-, ale dla kogoś innego to jest cena takiego zarobku, to jest okej.
Mhm.
No ja na przykład sobie tego nie wyobrażam. Ja jeśli robię nowy produkt i tak zawsze robiłam od początku, z, wy-, z wycenami produktów, że zapisywałam skrupulatnie na kartce każdy gram mąki, każdy gram masła, później wszystko kalkulatorem liczyłam dokładnie, ile wychodzi. Do tej ceny dodaję cenę podatków, zusu, mediów.
Mhm.
No i na koniec oczywiście moją pracę, to też zależy od tego, ile czasu schodzi i też bardzo dobrym patentem jest mierzenie sobie stoperem czasu, jak długo na przykład zajmuje nam zrobienie jednego deseru. Wtedy będziemy wiedzieć też mniej więcej, ile doliczyć, bo jeden deser możemy robić pięć godzin, a drugi zrobimy w godzinę i to też wpływa na ostateczną cenę.
Mhm. No i to właśnie o to chodzi chyba o prowadzeniu biznesu, żeby zarabiać.
<laughs> Żeby zarabiać na tym dokładnie.
Jeżeli to hobbystycznie, to oczywiście można tam <laughs> w cenie składników, jeżeli dla ciebie to jest po prostu jakby pasja, nie?
<laughs> Okej.
<laughs> Tak raz, dwa na rok zrobić sobie albo hobbystycznie to okej, ale gdy chcesz na tym zarabiać, to chyba trzeba docenić <laughs> swój czas i swoją pracę, swoją umiejętność, bo zwłaszcza też te szkolenia cukiernicze na przykład, albo te e-booki przecież kosztują.
Tak. Mhm. Dokładnie, to, to wszystko też kosztuje i też ostatecznie powinniśmy tą cenę wliczać w cenę produktu, albo na przykład jak robimy słodkie stoły, to też musimy kupić termoboksy, patery, różne talerze.
No.
Jak ja doliczam tą cenę ostateczną do słodkiego stołu, właśnie dodaję też cenę termoboksów, pater.
Mhm.
Niektórzy klienci są zdziwieni, ale ja nie kupiłam tego dla siebie i y, ja z tego nie będę korzystała, tylko ja kupiłam to dla klientów, żeby, żeby dla nich to było.
Mhm.
Y, I uważam, że to też powinno wpływać na, na tą końcową cenę.
A co polecisz w takim razie Cukiernikom, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę ze słodyczami, deserami?
Na, na pewno, żeby się nie poddawali. Na pewno, żeby się nie poddawali, żeby cały czas brnęli w to, jeśli, jeśli chcą, jeśli lubią to robić, to żeby, na, żeby cały czas próbowali, ćwiczyli jak najwięcej w swoim domu, żeby, żeby jednak wyćwiczyć się, bo praktyka czyni mistrza. No i przede wszystkim, żeby nie zaniżać tych cen, bo uważam, że jeśli się zaniża ceny, to człowiek prędzej wypali się, niż odniesie sukces.
No właśnie, bo to trzeba jednak czerpać z tego korzyści finansowe, żeby mieć później motywację.
<laughs> Tak, tak.
To w takim razie zostawimy pod filmikiem link do Twoich mediów społecznościowych.
Mhm.
Czekamy w kwietniu, tak?
Tak.
E-book.
<laughs> Tak, wstępna data, ale nic nie będę jeszcze obiecywać.
Tak, no lepiej zasubskrybować po prostu blogi i sobie śledzić na, na bieżąco.
<laughs> Zapraszam. <laughs>
Dziękuję Ci bardzo za taką rozmowę. Mam nadzieję, że widzom się spodobało. Stawiajcie łapki w górę, subskrybujcie też kanał. I gdybyście potrzebowali zakupów cukierniczych, to zapraszamy na naszą stronę internetową tortino kropka p l. Też zostawię link w podpowiedziach. No to co? Cześć! <laughs> Pa, pa! Fajnie to
Fajnie, fajnie.
Ty, ty w ogóle byłaś super, ja nie wiem, tak, mi się wydaje, tak, a po tobie nie było widać, mi się wydaje, że ja więcej jakichś takich tych, mogło, ja mniej musiałam opowiadać, a chyba więcej wpadek zrobiłam.
Ale fajnie wyszło. Tak, stresowałam się bardzo. <laughs> No.